Witajcie, dwudziestego drugiego czerwca. No, jestem znowu w lesie. Jak widać, oblot pszczół. Południe. W miarę, w miarę ciepło. Około dwudziestu pięciu stopni po wczorajszym zimnym dniu. Naprawdę jest ulga. Muszę zajrzeć, co tutaj w nadstawkach, bo kwitnie dzika malina. No zresztą tak jak tutaj jechałem w zbożach chabry. No fajnie to wygląda. Okej, ale wcześniej biorę maczetę i muszę trochę wyrąbać ścieżki w tych pokrzywach. Zobaczcie, sadzonki, które wsadzałem e, przy zakładaniu pasieki, przyjęły się, ładnie rosną. E, ta ewodia koreańska. No tutaj wtedy nie wiem ile, siedem wsadziłem czy osiem. Dają radę. Ładnie się rozwinęły niż, niż te w Warszawie wsadzone. No tutaj lepsza ziemia, zaciszne miejsce, poszły do góry. Okej, biorę się za robotę, zajrzymy, jak to wygląda w środku. Okej, zaraz zaczynam otwieranie rodzin. Najpierw sprawdzę w tych mniejszych, które przyjechały tutaj jako odkłady pięcio-sześcioramkowe. No przez ten miesiąc, czy trochę więcej, one się fajnie rozwinęły. Zobaczymy, czy coś przyniosły. No to jazda. Opa! Nadstawka czeka. Oczywiście mrówy. No, zagospodarowały nawet nadstawkę. Ops. Czekajcie, zobaczymy, czy w ogóle tutaj coś jest. Połowa, jak widać, to węza. Odbudowana i nawet w części zalana. Czyli coś tu działają. Ojej. Pięknie to zrobiłem. Coś tu robią. Czekajcie. W ramkach, które były suszem, no spójrzcie, jest to już ładnie podlane. Już nawet zaczynają sklepić.
Następna. Ta już jest pełna. No to słuchajcie, jak na, na odkładziki. Także one też były bogato zrobione. No ale jeszcze w tym samym roku mogą coś dać. O, ta nadstawka to waży. Dobra. Ciekawe, czy coś tu w ogóle kombinują. Czekajcie, czekajcie. Hyc. Sprawdzimy węzeł. Dobra. Po wygryzionym czerwiu jeszcze tutaj nic. Z tej strony nie ma. Z tej też nie. Dobra. No, tu są larwy. Yy. No, jak na takie małe rodziny ładnie się rozwinęły. Nie ma co narzekać. Dobra, to były węzy, a tutaj zobaczę ramki, z którymi przyjechały. No, jest dobrze. No tutaj jest pierwszy rok w tym miejscu, tak? Czyli trzeba wybadać, jak z pożytkami jest. Na razie idą jak burza. Gdyby to były duże rodziny, zresztą zobaczymy tam do tej jednej, która przyjechała tutaj jako już większa rodzina. To podejrzewam, że całkiem by było tu super. No, tutaj trochę trutu. Ok. Tą ramkę trutową przestawię już na ostatnie miejsce do zalania. No. Ładnie, dużo, dużo czerwiu jest. To wszystko jak się wygryzie, naprawdę. A jest jeszcze na co latać. Ciągle coś kwitnie. Dobra, składam. Zabiorę może kilka tych ramek, które tam są lepsze. Jak nie, to nie. Niech jeszcze zostanie, to jeszcze spokojnie dostawię tylko yy, nadstawkę, bo mówię, tutaj jeszcze kwitną maliny i może być jeszcze całkiem fajnie. W następnej rodzinie z tych młodych, zobaczcie już coś takiego.
Co prawda ta górna nadstawka, ona była postawiona wcześniej. Pod spodem mają e, świeższą włożoną, tam zalewają. Ale tutaj już, już jest fajnie. Ale nie będę zabierał, bo tutaj są do dolania te węzy tak samo jak tam odbudowane, ale to jeszcze jest, jeszcze jest niedolane. Mają jeszcze miejsce. Spokojnie, tutaj i tak nie będzie miodu odmianowego, to wszystko będzie z terenów leśnych. Także jeśli doleją mi już te dwie nadstawki, to przyjadę i tak to wywiruję razem, to nie ma znaczenia. Zajrzę do gniazda, zobaczę jaka sytuacja tam. Ale w tak młodziutkich rodzinach tutaj nie powinno się nic dziać. Mają miejsce do czerwienia, tak jak było widać. No na ramkach podobna sytuacja jak tam, nawet więcej czerwiu jest odkrytego. No jeśli się nie mylę, że właśnie to... O, zobaczcie. I trzmiel się jeszcze znalazł. Jeśli się nie mylę, że to właśnie czerw odkryty przede wszystkim yy, daje pracę pszczołom i, i, i odwodzi je od rójki. No to tutaj nic nie powinno się dziać. Fajne te pszczoły, spokojne. No i tutaj też jakaś węza. Jeszcze to sprawdzę. Up. Tak, jajeczka. Jajeczka i bardzo świeże larwy. No i fajnie. Nie ma co. Jazda dalej. W trzeciej rodzinie sytuacja była podobna. Ta rodzina jest jeszcze troszkę słabsza. Także w nadstawce niewiele, ale na dole tak samo jest wszystko zaczerwione, dużo czerwiu. Te rodziny no będą taki miód letni raczej. Trzeba na to liczyć. Tutaj za to już mamy do zabrania. Ostatnia jest cała posklepiona.
No, ta rodzina przyjechała już jako, jako rodzina, tak? Ona nawet już dostała tam u mnie na pasiece nadstawkę, co prawda tam nie nazbierało jeszcze, ale to jest no, bez porównania silniejsza rodzinka. Ładny taki ciemniejszy miód. A, a propos, yy, w tamtych rodzinach przeglądałem te nadstawki, które zalewają teraz, to yy, ten miód był, no i rozłączyło. Yy, ten miód był bardzo jasny yy, na ramkach. Nie wiem, podejrzewam, że to jest właśnie ten miód yy, malinowy. Nie mam doświadczenia z tym miodem, bo nigdy nie zbierałem. No. Fajne, fajna nadstawka. Dobra, zajrzę głębiej, jak to wygląda. Środkowa nadstawka też, też jest już gotowa. Tutaj te trzy ramki, jak widać, jaśniejsze, to była węza. Odbudowana. Pięknie zalana. No, będzie parę kilo już miodku z lasu. Ok, zdejmuję trzecią. Nadstawka nad samym gniazdem. Nic specjalnego, niektóre ramki w jednej trzeciej nalane. Teraz gniazdo. Zobaczcie. Nad kratą odgrodową. Pozostałości jakiejś osy. Tyle, sam korpus, ani skrzydeł, ani nóg. Dobra. Zajrzymy tu. Trochę dymu. Jak na razie jestem bardzo zadowolony z tego miejsca. Spokój, cisza. Fakt, że nie mogę tu przyjeżdżać tak często, jakbym chciał, bo jednak to jest kawałek drogi. A, tutaj była pusta ramka jako ramka pracy, ale odbudowało ją e, komórką na pszczołę. No i będzie pszczela ramka. Okej, niech sobie stoi. Opa. Tu mamy, co mamy? Nic nie mamy w sumie. To też były włożone ramki poprzednim razem. Zabrałem kilka ramek do odkładu, bo to było naprawdę grubo pszczoły. A przez to, że przyjeżdżam rzadko, to nie ma co.
Pszczółki spokojne, nic się nie dzieje. Auć. Palec został. No tutaj jajeczka, jakaś miseczka, ale nic tu nie ma. Nic się nie dzieje. Okej, poskładam, nie ma co. Na razie jest dobrze. Ten jeszcze ostatni ul czeka na zasiedlenie. E, najprawdopodobniej za tydzień, półtora przywiozę e, jeszcze dwie rodziny tutaj. No i będę, będę sprawdzał, jak tutaj, co przyniosą, jak to będzie. No, tak jak słychać. Nawet po to, żeby przyjechać na ten dzień i popracować tutaj sobie te dwie godzinki, trzy. Odpoczynek. dwieście metrów dosłownie od pasieki. Tutaj las się już trochę zmienia. Już nie olchy, tylko e, sosny. No a tutaj właśnie w tych, w tych lasach e, czarna borówka kwitła. Ale tutaj zobaczcie, zarośle. Wszystko jeżyny. Tam koło pasieki malina, porzeczka, a tutaj jeżyna. No i tak samo. Ciągnie się to tutaj w podszyciu. No wszędzie w lesie. Nie wiem, ten, ten jasny miód, podejrzewam, że właśnie to albo malina, albo jeżyna, albo jedno i drugie. Nie zbierałem tego oddzielnie, nie stanowiło to yy, w mieście oddzielnego pożytku znaczącego. Dlatego nie wiem, jak powinien wyglądać. No ale tu, tak jak widać. Jak już tak wyjeżdżam coraz dalej od pasieki, no już jestem na skraju lasu. Droga. A tutaj w zbożu niebiesko. Jak widać chabry. Dla jednego kłopot, dla drugiego fajna rzecz. Jest trochę zbóż tu dookoła też. Coś na pewno, jak nie będą miały już blisko, to na pewno coś sobie stąd przyniosą. No i kawałeczek dalej. Jak już jesteśmy przy takich <laughs> dzikich pożytkach. Pytacie czasem, co, co siać? Ziemia beznadziejna, nic się nie uda, żadna facelia czy inne tam pożytki. Eee, to jest wyka. No, zobaczcie. Być może mo- nawet moja. Tutaj no, jesteśmy ze czterysta metrów, pewnie z pięćset w linii prostej.
O, trzmiel, pszczoły. Fajna rzecz. Fajna rzecz, bo jest, jest też yy, zadziwiająco wydajna ta wyka miodowo. A tutaj obok żmijowiec. I to jest właśnie przebój na słabe ziemię. Na najgorszym piachu chyba urośnie. I spójrzcie, jak długo kwitnie. Otwiera się od dołu. I zobaczcie, jeszcze na górze pączki, które jeszcze, jeszcze będą kwitły za jakiś czas. Tam dalej jest więcej, ale nie chcę przy trasie już się zatrzymywać. O, i tak jak widać, tam też trzmiel sobie lata. Jakiś dzikus. No. Takie pożytki. A tutaj od razu przy tych krzaczorach jeden ze zbiorników wodnych, z których pszczółki na pewno mogą sobie przynosić wodę. To jak widać takie zaniedbane haszczurgi dookoła, ale tu octowiec jakiś sumak, widzę, że się rozsiewa. Jest też sporo nostrzyka. Po tych przydrożnych różnych miejscach to sobie spokojnie tutaj rośnie. W tą stronę znowu jeziorko. Tutaj jakieś astrowate. No i dziewanny. Te jeszcze nie kwitną, tam dopiero zaczyna. To wszystko jest dookoła pasieki. Także no biedy nie będzie, może nie będzie z tego miodu, no ale, ale słuchajcie, z głodu nie umrą. Na pewno fajnie się rozwiną, a te pożytki, które są, po prostu zbiorą. No dobra, pora jechać na jakiś obiadek. I to by było na tyle dzisiaj. Wracam do domu. No jak się jeszcze tak kręcę po okolicy, to słuchajcie, no już dotąd pszczoły nie dolecą z tamtej pasieki, bo to jest dwa kilometry. Nie ma na co liczyć. Ale spójrzcie, kukurydza, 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 jak okiem sięgnąć. Ale mam dogadany taki temat. Zobaczcie. Tutaj jak okiem sięgnąć. No bez przesady, no ale z sześć hektarów pewnie. Słonecznik. I tu też jestem dogadany, że przywiozę rodziny. Nie wiem, co z tego może być. Nigdy nie przywoziłem na słonecznik. Dajcie znać, jak macie doświadczenia jakieś. Jak to może wyglądać. Ten słonecznik będzie szedł na ziarno. Także nie wiem, jaka to jest, jakie to ma znaczenie, ale będzie zbierany na ziarno. Ładny kawałek. No dobra, teraz to już naprawdę koniec. Śmigam, na razie.